Jaki los czeka mieszkańców Podbeskidzia? Dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Podbeskidzia, jeśli chodzi o Polskę, tak w kontekście oczywiście sytuacji międzynarodowej, wojny Rosja kontra Ukraina, możliwości tego, że ten konflikt może się rozszerzyć, a także wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który przedstawił, że Polska zostanie zaatakowana rakietami przez Rosję. Czy zatem Podbeskidzie będzie bezpieczne? Czy będzie tam mieć miejsce tragedia, dramaty, rozlew krwi, wojna, pożoga, e, łzy ludzi będą mieć miejsce? No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. E, Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, można powiedzieć takiej przepowiedni regionalnej, tak dotyczącej Podbeskidzia. No, były różne przepowiednie dotyczące różnych rejonów Polski, Gdańska, Poznania, Wrocławia, Legnicy, Śląska, Pomorskiego, Zachodniopomorskiego, Suwałk. Dzisiaj przedstawiam przepowiednię regionalną dotyczącą Podbeskidzia, bo też się ludzie pytali na czacie podczas audycji na żywo, jeśli chodzi o jasnowidza Jackowskiego, jaki los czeka Podbeskidzie. Oczywiście mówimy tutaj wszystko w kontekście sytuacji międzynarodowej, sytuacji politycznej, tak? Wiadomo, że los poszczególnego człowieka, no każdy jest inny, tak? Ktoś może mieszkać na Podbeskidziu, być szczęśliwy, ktoś może mieszkać po prostu w innym regionie Polski albo świata, też być szczęśliwy, albo być nieszczęśliwy, no ale to już jest jakby inna sprawa, tak? Tu jest kwestia indywidualna decyzji, tak? Też tego, jak los jest nam pisany, ale my tutaj zajmujemy się oczywiście kwestią dotyczącą bezpieczeństwa, przyszłości, potencjalnego zagrożenia wojną, wybuchem wojny. Tak na przykład ostatnio Rosja powiedziała, że Redzikowo, tak, to jest jedno z podstawowych praktycznie czy, czy miejsc, które po prostu Rosja by w pierwszej kolejności zaatakowała w Polsce, a dokładnie baza wojskowa znajdująca się w Redzikowie, tak. No więc tutaj według jasnowidza Jackowskiego Podbeskidzie będzie bezpieczne w przyszłości, tak, Podbeskidzie w przyszłości będzie bezpieczne, nic tam się nie będzie działo w kontekście zawieruchy międzynarodowej, sytuacji społecznej tutaj, tak, że Podbeskidzie miałoby w jakiś sposób być zniszczone, zaatakowane, czy przez Rosję, czy na przykład rakiety Tak brzmi ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, a więc Podbeskidzie miałoby być bezpieczne, tak? Podbeskidzie, pod, Podbeskidzie w przyszłości miałoby być bezpieczne, więc tutaj mieszkańcy Podbeskidzia mogą odetchnąć z ulgą. No, z taką ulgą na przykład nie mogą odetchnąć inni mieszkańcy, tak, innych regionów w Polsce, e, tak. No, wiadomo, że też zawsze naj, najbardziej, e, największe obawy to jest naturalne, tak, nie trzeba być tutaj jasnowidzem, zawsze mają ludzie, którzy mieszkają w pobliżu baz wojskowych, tak, znajdujących się w Polsce, e, czy to po prostu lotniska wojskowe, czy po prostu bazy wojskowe, no bo wiadomo, że takie miejsca zawsze mogą zostać zaatakowane w pierwszej kolejności, e, tak, e, przez Rosję, tak. Oczywiście też inne budynki, no bo wojna Rosja kontra Ukraina pokazuje, że Rosja atakuje także budynki cywilne, szpitale, przedszkola, szkoły, tak? No ale to już jest jakby inna kwestia, tak? Wiadomo, że tak to zawsze można się, wszystkiego można się bać, tak? Natomiast no widzimy na przykład, jak mają miejsce teraz te wojny, to, to raczej po prostu jest to niszczenie, atakowanie celów tutaj strategicznych. Zresztą, no tak powiedziałem, strona rosyjska powiedziała, że baza w Radzikowie, ta baza po prostu wojskowa, gdzie znajdują się tam rakiety wojskowe i tak systemy rakietowe, ona jest tutaj bardzo wysoko na tej liście, można powiedzieć w cudzysłowie, takich priorytetów Rosji, gdyby potencjalnie doszło do wybuchu wojny Rosja kontra NATO, Rosja kontra Polska, tak? No też jest tutaj to sporna kwestia, bo na przykład Jasnowidz Jackowski mówi, że całe NATO by nie walczyło z Rosją, tylko pięć sześć państw będących w NATO, to byłaby Polska, Czechy, Litwa, Łotwa, Estonia, E, tak, powiedziałem Czechy, Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, to jest pięć państw, tak. E, one by walczyły z Rosją, a nie całe NATO, e, ale to byłaby strategia tak naprawdę NATO, że po prostu te państwa by walczyły, ponieważ NATO nie chciałoby walczyć jako cała struktura, bo obawiałoby się NATO konfliktu nuklearnego, tego, że Rosja by użyła broni atomowej, tak? No nie jest powiedziane, że gdyby Rosja walczyła z tymi pięcioma, sześcioma państwami, że wtedy też by nie użyła po prostu broni atomowej, tak? No to, ale to już jest jakby inna sprawa, tak? E, więc tutaj Podbeskidzie miałoby być bezpieczne, jeśli chodzi o to, co miałoby nas czekać. Natomiast na przykład przedstawiałem taką przepowiednię, że w Łasku, gdzie są po prostu bazy wojskowe, to według jasnowidza Jackowskiego punktowo coś może się wydarzyć. Więc kto wie, czy na przykład będzie tam mieć miejsce atak Rosji na bazę wojskową znajdującą się w Łasku, czy na przykład po prostu jakieś próby sabotażu, e, tak, tutaj, więc kto wie, czy taka sytuacja nie będzie mieć miejsce.
Natomiast tutaj no, mieszkańcy Podbeskidzia mogą się czuć bezpiecznie, mogą odetchnąć z ulgą, e, tak jako po prostu ten region w Polsce. Ja przedstawiałem też na przykład takie regiony, które byłyby bezpieczne na przykład w Polsce. To byłaby takie, obrazowo można powiedzieć, gdybyśmy przyłożyli literę C do mapy Polski, tak, e, czyli to byłyby tereny pomorskie, zachodniopomorskie, wielkopolskie, tak, tam dolnośląskie, czyli praktycznie takie miejsca jak tutaj bezpieczne byłyby Szczecin, Poznań, Gdańsk, tak, te rejony miałyby być bezpieczne według jasnowidza Jackowskiego, tak, e, jeśli chodzi o Polskę. Natomiast jasnowidz też mówił o tym, że Polska będzie podzielona na trzy takie obszary, na takie trzy po prostu strefy, tak, e, na, na trzy strefy. No tutaj można się domyśleć też, no na przykład ta strefa, jeśli chodzi o wschód Polski, e, strefa newralgiczna, gdzie po prostu e, potencjalne jest ryzyko, że Pol- Polska mogłaby zostać zaatakowana przez Rosję od strony obwodu kaliningradzkiego, czy na przykład od strony Białorusi. E, tak, e, też nie, niepewna sytuacja byłaby Polski, gdyby Ukraina została całkowicie podbita, wtedy Rosja mogłaby przypuścić atak na Polskę z terenu Ukrainy, e, tak, gdyby Ukraina została podbita. E, no więc tak wyglądałaby sytuacja, tak, jeśli chodzi o przyszłość, bezpieczeństwo. No, e, więc to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No i napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Być może tutaj będą oglądać ten film właśnie mieszkańcy Podbeskidzia, jakie są nastroje społeczne, tak, na Podbeskidziu, czy na przykład ludzie mają obawy, czy na przykład niektórzy sprzedają domy, nieruchomości, działki, przeprowadzają się w inne rejony Polski. Może też po prostu jest taka, no nie chcę powiedzieć psychoza, ale pewien po prostu lęk społeczny, może się po prostu ludzie obawiają, tak? Piszcie w komentarzach, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!